Witajcie, moi drodzy. Żeby sprawdzić, czy liczba jest podzielna przez dwa, wystarczy, że spojrzymy na ostatnią cyfrę. Jeżeli liczba kończy się cyfrą parzystą, jeżeli na końcu jest cyfra parzysta, to znaczy, że jest podzielna przez dwa. No i moi drodzy, pamiętajcie, zero jest parzyste. Czyli tutaj mamy liczbę, nie interesuje nas całość, tylko to, że na końcu jest czwórka. Czwórka jest parzysta, więc cała ta liczba jest podzielna przez dwa. Dalej, tutaj też mamy liczbę, która nas w całości nie interesuje, tylko ta dwójeczka na końcu. Skoro na końcu jest dwójka, to znaczy, że cała liczba jest podzielna przez dwa. No i kolejny przykład. Tutaj mamy siódemkę na końcu. Siódemka nie jest podzielna przez dwa, czyli cała liczba nie jest podzielna przez dwa. Zróbmy sobie teraz kilka przykładów. Mamy zaznaczyć liczby podzielne przez dwa. Więc patrzymy tylko i wyłącznie na sam koniec. Tutaj kończy się na dwa, czyli ta liczba jest podzielna. Zaznaczamy ją sobie. Patrzymy na kolejną liczbę. Kończy się na siedem. siedem jest nieparzyste, czyli ta liczba nie jest podzielna przez dwa. No i mamy kolejną liczbę. Ona kończy się na zero, czyli jest parzysta. Kolejną cechą podzielności jest podzielność przez trzy. Tym razem nie patrzymy na pojedynczą cyfrę, tylko musimy dodać do siebie wszystkie cyfry, z których składa się liczba. I jeżeli wyjdzie nam liczba podzielna przez trzy, to znaczy, że cała liczba jest podzielna przez trzy. No i tutaj rozpisałem. jeden plus dwa plus pięć plus cztery to dwanaście. Skoro dwanaście dzieli się na trzy, to znaczy, że cała liczba dzieli się na trzy. No i spójrzmy sobie jeszcze na ostatni przykład. siedemset osiemdziesiąt pięć. Dodajemy do siebie siedem plus osiem plus pięć to dwadzieścia. dwadzieścia nie dzieli się na trzy, czyli cała liczba jest niepodzielna przez trzy. Zróbmy kilka przykładów. Mamy zaznaczyć liczby podzielne przez trzy. No i zaczynamy od trzysta piętnaście. Dodajemy do siebie cyfry. trzy plus jeden plus pięć to dziewięć, czyli wychodzi nam liczba podzielna przez trzy. Dalej mamy sto sześćdziesiąt cztery. jeden plus sześć plus cztery to jedenaście. jedenaście nie jest podzielne przez trzy, czyli cała ta liczba nie jest podzielna przez trzy. No i na koniec siedemset czterdzieści jeden. Dodajemy sobie cyfry siedem plus cztery plus jeden to daje dwanaście. dwanaście jest podzielne przez trzy, czyli cała ta liczba jest podzielna przez trzy.
Kolejną często używaną cechą podzielności jest podzielność przez pięć. Tutaj podobnie jak przy podzielności przez dwa, patrzymy tylko na ostatnią cyfrę. Liczba dzieli się przez pięć, jeżeli kończy się na zero albo na pięć. Czyli tutaj kończy się na pięć, więc jest podzielne. Kolejna liczba kończy się na zero, więc jest podzielna przez pięć. No i następna liczba kończy się na siedem, czyli jest niepodzielna przez pięć. Teraz mamy zaznaczyć liczby podzielne przez pięć. Patrzymy na koniec, kończy się na pięć, czyli jest podzielne. Kolejna liczba kończy się na siedem, czyli jest niepodzielna. No i ostatnia liczba kończy się na zero, czyli jest podzielna przez pięć. Jest jeszcze jedna cecha podzielności, którą warto znać. Nie jest to podzielność na liczbę pierwszą, więc nie przyda Wam się przy rozkładzie na czynniki pierwsze, ale może Wam się przydać przy pierwiastkowaniu albo przy skracaniu ułamków. No i też jest ona o tyle praktyczna, że w momencie, kiedy sprawdzacie sobie podzielność przez trzy, czyli dodajecie cyfry, to od razu możecie sprawdzić podzielność przez dziewięć. Bo tutaj tak samo dodajemy do siebie cyfry i jeżeli wychodzi nam wynik podzielny przez dziewięć, to znaczy, że liczba jest podzielna przez dziewięć. Zróbmy sobie kilka przykładów. Mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt pięć, czyli dodajemy do siebie cyfry. dwa plus sześć plus pięć równa się trzynaście. trzynaście nie dzieli się na dziewięć, czyli ta liczba nie jest podzielna przez dziewięć. Dalej, sto sześćdziesiąt cztery. jeden plus sześć plus cztery równa się jedenaście. Czyli znowu wyszła nam liczba niepodzielna przez dziewięć, więc ta główna liczba nie dzieli się przez dziewięć. No i teraz dwieście czterdzieści trzy. dwa plus cztery plus trzy równa się dziewięć, czyli wyszła nam liczba podzielna przez dziewięć. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Za wszystkie komentarze, udostępnienia, subskrypcje bardzo dziękuję. To serio, serio pomaga. No i na dole zostawiam Wam w opisie zarówno kartę, w której to wszystko podsumowałem, jak i jeszcze kilka zadań do poćwiczenia. Trzymajcie się i do usłyszenia.